Witamy was tutaj dzisiaj, proszę państwa, z chodnika pięknego. Jak widzicie, dzisiaj jest mróz, a może nie widzicie, ale my widzimy. We can feel the cold Palmer, we can feel.
Ej, ale jest idealna pogoda do tego, co robimy, bo co robimy?
Dokładnie. No to ty powiedz, Marta, skoro tak pięknie powiedziałaś.
Dzisiaj jemy, kochani.
Albo jednak wiesz co? Niech Pola powie, bo nic nie powiedziała. Albo jednak ja powiem. Robimy dzisiaj zamrożone jedzenie. Ej, dawajcie ustawka.
Pożar w domu bazy!
Powiem wam sekret, o którym nikt nie mówi.
To będzie test zaufania. To będzie test zaufania.
Nie, przestań.
To nie może być coś takiego basic, typu, nie wiem, lody, <laughs> no wiadomo.
Tylko typu bardziej karma dla psa.
O.
Tak, ja uważam, że powinniśmy kupić rzeczy, których normalnie nikt by nie zamroził.
No, dlatego proponuję zamrozić zupę pomidorową w kostkach. I jeszcze ten makaronik w środku będzie dawał teksturę.
Weźmiemy coś raczej na pewno zupkę chińską, bo to też będzie ciekawe.
O, znam ich. Znam ich. Ej, dawajcie ustawka. Naprawdę
Tak, ustawka, ja się boję. Kobietę? Nie, idziemy, idziemy. Ej, to jest jak w szkole, jak spotkasz inną klasę w sklepiku.
To nie przychodzi zawsze tak.
Ej, druga B. Frajerze.
O, druga grupa idzie.
Druga B. Druga B. Ustawka pierwszaczki? Ustawka? O nie.
Kocenie, dzisiaj kocenie.
Briana się boimy.
Jakie kocenie, jakie kocenie?
Co?
Kocenie?
Kocenie?
Nowi jesteście.
Chcesz do kibla? A co? Mam twoje majtki i co teraz robisz? A, No.
No. Szatni od WF-u ci zabrał.
Dobra, co tam macie? Bo to musi być coś, co jest
To znaczy, to jest dla mnie.
A myślałam, że się dzielimy tą listą.
Mamy listę?
Co Michu wysłał.
Mamy listę, ale możemy też sobie tak manewrować.
Właśnie powinniśmy iść w rzeczy tego typu, które w ogóle się zero kojarzą z zimnym.
Tak. Moim zdaniem tak, granat może być bardzo ciekawy, bardzo ciekawy.
Granat jest super.
A dużą cytrynę bierzemy?
To jest, kochany, duża cytryna.
A tak szczerze to co to jest? Melon żółty. Ej, to melon to cytryna.
A co myślisz o takim plastru łososia?
Bierzemy?
No dawaj.
Tak.
Creme brulee na zimno, zamrożony, może być pyszny.
A co to jest creme brulee?
To jest taki deser.
Widzisz, że jest cały zablurowany.
<laughs> Chciałem powiedzieć też.
Dawaj z nami, podbijamy dzisiaj ten świat. Skoro mamy się dziś bawić, no to... Skoro mamy się dziś bawić, no to zbieramy skład. Put your heels on, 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 on. Put your heels on, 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 on.
Ej, czy my robimy zakupy, czy nie?
Budyń?
Nie, my mamy kupować słodycze, mówili. Dobra, budyń.
Ej, masz budyń?
Ej, bu!
Ej, mam.
O nie!
Nie, bo sezon się skończył na
budyń.
Sezon się skończył na budyń.
W lato się...
Ale budyń
Nie ma takiej lali, co by mnie lalała.
O jest, budyń! Dobra.
Trochę się sprzedałem.
Nie,
Sprzedałem się trochę.
Widziałam. Budyń jest. Ej, galaretka. O, idź, nie patrzcie, Pierwsza byłam.
jest.
Gigapaka.
Jest, marshmallow.
Queen! Slay. U nas jest taki random shit.
Zawsze chciałam to spróbować. Ptasie mleczko. I jeszcze jest o smaku maczy.
Ptasie mleczko mrożone może być smaczne.
To musi być super. I zmieni bardzo, bardzo zmieni konsystencję.
Influencerskie.
To jest ciekawe.
Ciekawe. Wiecie, co jest ciekawe? Że jest teoria, że Walt Disney jest zamrożony.
Że jego ciało jest zamrożone?
Tak, żeby go odmrozić, gdy już nauka będzie taka, że będzie można odmrozić człowieka. I ogólnie można taką usługę gdzieniegdzie sobie sprawić.
Widzowie, jeśli chcecie, żebyśmy sprawdzili taką usługę zamrożenia, zostawcie pod tym filmem ile? 450 tysięcy lajków i to sprawdzimy. <laughs> Taka realna liczba, ale ty to może być ciekawe w sobie zamrożone.
Nie, to będzie jak śnieg.
No to...
Uuu, ej, bez kitu to bierzemy.
Myślisz?
Patrzcie to, widzowie, rzucę. Trafię.
No gdzieś trafił. Michał, możemy cię zamrozić.
Poproszę.
Ej, wiecie co mnie boli? Wiecie co mnie boli, że znowu keto muszę przerwać swoje, a dziś zaczynam znowu.
Całe daily będziecie słyszeć codziennie. Nie no, kochani, przepraszam, dzisiaj muszę zrezygnować z mojej keto diety, ale dla was, a dla was, następny, od jutra zacznę, ale jutro też zrezygnuję, ale to dla was.
Dla was, Subskrypcja, lajki, podbicie tego filmu, proszę, zróbcie to.
A komentarz?
Komentarz też, Karol jest fajny.
Komentarz napiszcie teraz.
Ej, tak dla jaj, weźcie napiszcie w komentarzu Karol na łyso. Hashtag Karol łysy. Hashtag
Tak! Napiszcie Alan out z bazy.
No i zobaczymy, czego będzie więcej, to się stanie. Pozdro.
A few moments later.
Wszystkie produkty mamy już rozłożone i będziemy je teraz mrozić!
Czy to jest reakcja taka na lodówkę?
Ja idę wylosować szybko na kole fortuny, kto co robi.
Tak.
Będziemy się kłócić.
Idź, Marta.
Proszę państwa, kto będzie gotował makaron?
Wypadnę ja.
Marta!
Ja, nie, ja. Kto będzie robił budyń?
Alan!
Alan, robisz budyń!
Robi budyń!
Czyli robimy, kochani, tak, że tutaj dajemy wszystkie słodkie rzeczy na talerz. Nie!
Proteinę wciskam jak boss.
Nie, no
Gdzie brudnymi rękami po czeście moim? Co za kobieta. Patrz, a to jest nie salami, tylko boczek.
Nie no to trzeba z osobno,
Nie no patrz, nie psujcie mi mojej kreatywności. Nie.
Ty, Alan, masz robić budyń!
Robisz.
Nie, muszą być normalne.
A co teraz? Jest problem, bo mi odklejono instrukcję, nie? O Jezu, jest kucharka! Patrz, co ja muszę dodać?
Oj, to się robi ciężko ogólnie. Budyń nie jest taki prosty. Ja pomogę Alanowi.
Dobra, kochani, więc to jest pierwszy talerz, który ląduje w zamrażarce. I mamy tak, mamy żelki, chrupki, marshmallow, maczę, truskawkę jakby w maczy, Michałki, ptasie mleczko i ciasto Alana.
Ale Alan klocka kupił.
Dwie łyżki cukru potrzeba.
No, na oko.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nie jesz więcej wtedy.
Łyżki, nie łyżeczki.
Kobieto, coś ty zrobi?
Ej, kochani, robimy OG lody z dzieciństwa, czyli to wkładamy tu łyżeczkę, jak za dzieciaka, do zamrażary. I to będzie taki pyszny lodzik. Jak tego nie próbowaliście, to robicie.
Ej, ja uwielbiałem to.
Ja też.
Kochałem to,
Ja u babci zawsze to robiłam. Teraz kolejny talerz, czyli talerz z owocami.
To na razie odstawiasz i czekasz, aż się mleko zagotuje.
Dodajemy je na dziewiątkę.
Ej, ale włóż jakiś patyczek, nie?
Co, mleko się przypali?
No tak.
No tak.
Będzie śmierdziało.
I tak już się śmierdzi, Karol jest za nami.
Przeproś. Pomachaj, jak pachnę. 1 milion.
No właśnie, nie wiem, coś tu nie gra. Się pultać będziesz z drugiej B.
Przeproś rodziców.
Idź, bo za chwilę nasz na ciebie czwartą A.
Dobra, czekaj,
Ale ładnie kroisz, Pola.
Asiu, wlewam.
Ej, patrzcie, to mam oczy, uśmiech, zęby.
Uśmiech, zęby.
Nie widzę tego pola.
A mogę pranka to zrobić?
Wiesz, do czego jest ta woda?
Alan, to na makaron! Weź idź stąd!
Proteiny!
Zbliżaj się do tej kuchni.
No ale to będzie dobre.
Nie, Alan, zaraz
O, maluszki.
Wylej na chwilę tam wrzątek, wiesz, że to zrobię.
Ty wlewasz powoli, a ja mieszam. Powoli. Bardzo powoli.
Master Chef.
Nie, do przodu.
Pali się! Pożar w domu bazy! Nie! To za chwilę. Kocham za chwilę. Dajcie znać, kochani, czy lubicie też tak bardzo jak ja za chwilę.
Jezu, budyń się wyłączył!
No Alan, co żeś ty narobił?
Idę tutaj. To jest Dragon Fruit.
Alan, masz zakaz wstępu do kuchni.
Dobra, wracam.
To jest owoc pasji.
Sprzątaj to.
Nie, już posprzątam.
Widzowie, Alan, widzicie, brudzi i potem on myśli, że wszyscy za niego posprzątają.
Widzowie, słuchajcie.
Plastiki trzeba umyć.
Powiem wam sekret, o którym nikt nie mówi. Pola i Alan są razem.
Patrz, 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 patrz. O!
Naprawdę to ja jestem z Polą, to był żart. Pola,
Stój.
Jesteś z Polą?
Nie zbliżaj się.
Ale szacunek za to.
Nie zbliżaj się.
Ja starałem doceniam.
Co ty gadasz? Alan!
A tam zobacz, tam jest druga para.
Przepraszam bardzo, nie słuchajcie, co mówi Karol.
Weźcie mnie z tego domu!
Dobrze, służący, mieszaj.
Co ty mówisz?
Jak się jak twoje włosy bardziej lokowane?
Co, w szoku jesteś? Kocham ich. Kocham ich.
Ja ciebie też.
Łyżeczką ci będzie prosić.
Ja tego nie powiem, bo dostanę z cymbał.
Budyń jest ready.
Ale masz słodkie kliteczki, Asia! Ej, ale serio, ja się takie słodkie! Patrz, jakie słodkie, patrz, jakie słodkie!
Ale co słodkie?
Kiteczki ma takie małe, pokaż!
Co ty tam masz?
Ej, mega słodkie!
No daj mi czapkę. Nie umyłam włosów po prostu.
Czuję się jak sędzia, nie? Chodzę tu, chodzę tam, pytam, krzyczą na mnie, a sędziego nigdy się nie lubi. Bo mnie bije zawsze, niech to widzowie wiedzą.
A ty co powiesz?
Ja powiem tak, zaraz kończymy pierwszy tutaj segment kosteczek. Dla mnie to jest niesamowite, nie? Bo myślałem, że ten odcinek to będzie test jedzenia, a my naprawdę zrobiliśmy już tyle surówy i nawet nie zaczęliśmy mrozić, nie? To jest mocne, z czego my potrafimy zrobić film. Mam nadzieję, że wam się to podoba.
Ej, nie, a daj język.
Ale ja nie lubię.
Ale Ale zaufaj mi, ja ci dam blisko, ale patrz, to będzie test zaufania.
A ja mam uczulenie na cytrynę. Nie mam, Swędzi.
To będzie test zaufania, patrz, i to jest test zaufania. Proteinę wciskam jak boss. No i co, no i co, no i co? Daj język.
Bomba!
Żółta kartka, żółta. Nie ma, nawet nie masz czerwonej kartki. O nie, to ja wychodzę w takim razie, dobra.
Zupa!
Łyżką, może łyżką, może łyżką.
Nie.
To się naleje.
To będzie, o, to będzie ohydne, ja już to
Nie, to będzie pyszne.
Więcej czy nie?
Jest git.
A na przykład nie
Ready, idziemy włożyć do zamrażarki.
Kto wsadził zupę bez przebitki?
O! Pola! Pola!
Wyjmuj.
Wyjmuj tą zupę.
<laughs>
Proszę bardzo.
Proszę.
Mrozić.
Uwaga. Damn!
Widzimy się za Dokładnie tak.
kilka godzin.
Albo kilka dni.
No, dokładnie tak.
One eternity later.
Wyciągnęliśmy wszystko z zamrażarki po niemalże dobie i teraz najwyższy czas to wszystko przetestować. Zacznijmy od iconic dania, Danonek.
Czekaj, bo ja muszę ten, ja koneserem dzisiaj.
Właśnie jestem ciekawa, czy dzieci, które są teraz w wieku, jak my byliśmy i jedliśmy danonki, czy też jedzą danonki zamrożone? Dajcie znać.
Nie smakuje to jak te danionki, które się robiło za dobrych czasów.
Danionki. No jak to?
Są mniej mleczne te.
To prawda, są mniej mleczne, ale to może też wynikać z tego, że my z wiekiem mniej czujemy smaku.
Albo zmieni się skład, ale...
Ale dwa, słuchajcie, jeśli nikt z was tego nigdy nie próbował, no to warto, zdecydowanie.
Like albo dislike, słuchajcie, dislike.
No.
Like. Nie, czekaj, nie, to ja mam mid-like.
Ej, ja dam dislike'a.
Przejdźmy do owoców, zacznijmy od najmniejszego, weźcie sobie po granaciku. Co, łe?
Co to takiego nie?
Pyszne.
Pyszne.
Granat jest przepyszny.
Mi się na przykład zdaje, że to straciło przez zamrożenie swoją soczystość i ja daję dislike.
Ja daję mid-like.
Ja daję like.
Ja daję like.
Ej, to na razie ja wychodzę bardzo krytyczny w tym filmie.
Czyli winogronko. Ogólnie to jest najlepsze, bo winogrono zmienia swoją konsystencję totalnie. Jest typowym lodem sorbetowym, nie?
Przez zamrożenie wydobyło gorycz winogrona i straciło słodkość. Winogronowi znowu daję dislike.
Ja daję like. Dla mnie to jest rewelacja i każdy sobie powinien zamrozić winogrono.
Ja daję pół na pół.
Ja pół na pół.
Mid-like.
Dobra, to będzie banger. Weźcie sobie mandarynkę.
No ale mi zabrała, nie, to prokuratura jest.
Patrzcie co, widzowie.
Jest tak? Karol.
Dobra, przepraszam, byłem przekonany, że się utrzyma, przepraszam.
Przecież jest rozmrożony.
Mandarynka. Go!
Goat.
Go!
Nic jak na razie nie jest lepsze od oryginału.
Kurde. Ja daję lajka.
Like.
Like, mój pierwszy like w tym odcinku.
Midlife, midlife.
To jest brzoskwinia?
Brzoskwinka, no. Dwójkami se zjedzcie, no.
Szak pierwszy gryz.
Nie, what the fuck? Ale jak to bo? Ty jesteś chory?
100% konsystencja, 0% smaku.
To jest karton!
Ja daję dislike, ale mi się wydaje, że to jest jednak wina brzoskwini.
Dislike, dislike.
Midlife.
A Alan dalej tylko loda jedzie.
Że oprócz to wszystko słabe.
Teraz najlepszy talerz.
Talerz słodyczy. Wydaje mi się, że tu się niewiele zmieniło. Ten żelek nie zamarzł, po prostu. Natomiast chrupki.
Ej, dobra, to jest ciekawe.
O Jezu!
Co?
Jak gąbka.
Ojej, o nie!
To smakuje jak kawałek kartonu mokrego.
Zobaczcie to, jak to ściągnie.
A to jak glut?
Nie, dislike, dislike.
Midlife, midlife.
Nie róbcie tego w domu.
Ty, a ptasie siusiu jest mokre, ty.
Ptasie siusiu jest, ptasie mleczko.
Ptasie siusiu?
No.
To też nie jest zamrożone.
Nie jest zamrożone w ogóle.
Niestety słodycze po 24 godzinach nie bardzo się zamroziły i były po prostu zimne. Dlatego przejdziemy od razu do tych ciekawszych pozycji. Tak naprawdę prawdziwa zabawa zaczyna się odtąd.
Nie, od tamtąd jestem uczulony.
Ale tutaj mamy creme brulee i to może być coś innego.
Ej, a na czym polega creme brulee?
Serio dobre?
Ej, to jest lód. Wiesz.
Ale co to jest na górze?
Nie, to jest spalony cukier.
Taki majonezowo-jajeczna masa.
Majonezowo to jest creme brulee?
Tak.
Tak, to jest do kanapek.
Nie no, dla mnie to jest najmocniejszy like.
Tak, dobre lody.
Dobre lody, takie brule.
Szczerze? Ewidentnie to jest midlife.
Nie da się chyba być bardziej <laughs> obojętnym w tym odcinku niż ty.
Nie jestem obojętny, po prostu nie oceniam rzeczy, co jest lepsze, co gorsze. Kim ja jestem, żeby to oceniać, co? Jestem kulturalny i nie będę mówił, czy człowieku budyń, czy człowieku creme brulee jest tylko kuźwa lepszy. Się jeszcze obrazi na mnie i będę srał przez cały dzień.
Dla mnie jest zbyt zmrożony.
Budyń. Bardzo przyjemnie zmienia konsystencję, ale smakowo jest dużo gorszy.
Ej, dziwne, bo naprawdę jak to się rozpuszcza na języku, to zostaje tak jakby proszek.
No bo to wróciło do pierwszej perspektywy.
Nie, mi nie smakuje.
Lepiej bym tego nie ujął.
Takie bez smaku i wodniste, jakby takie stare. Ja daję
Zawsze jest na początku.
Dislike.
dislike.
To jest, słuchajcie, tubka proteinowa.
Ej, nie, dobre.
Mega dobre.
Dobre.
Ej, bo ja nie mam wideo.
Ej, podobne do danonków.
To jest bardzo dobre ogólnie. Mi się wydaje, że zamrażanie takich musików to petarda.
Lepsze niż danonek.
Ej, ej, to nie jest mango w tubce w kieszeni
A co to jest? Co to jest?
A co?
vibe. Co to jest?
Co to jest?
To jest mango w
To nie było...
To jest, ja wiem!
tubce.
Naturalny!
Ja go kupiłam, to jest deserek marakuja.
Ej, chyba już zachwalił.
Już było tak fajnie, a to...
Dobra, spróbujmy serek, bo pomału przechodzimy do dań.
A co to za sery?
Ser zwykły, śmietankowy, ser biały.
Nie mogę tego wziąć.
A!
Ej, żegnam.
Nie, przestań. Ja nienawidzę, jak ktoś obok mnie chce żygać.
Przepraszam, bo ja muszę...
Oj, no, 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 man! Polizałem to i jest masakra. Jak zepsute, nie zepsute, tylko no stare mleko.
Tak, sfermentowane mleko, dokładnie tak.
Niedobre.
Ja daję dislike, jest seks sfermentowany jakiś coś.
Zasłonę. Zasłonę.
Dobra, mango w tubce.
O nie, jak...
Dobre.
Ja mam
Ej, to smakuje jak papka dla dzieci.
Może nawet i lepsze niż na ciepło.
Ej, dobre!
Like!
Like.
To zmienia jakąś konsystencję.
Mango w tubce w kieszeni vibe, człowieku minus, minus.
Kupiliśmy zimną zupę pomidorową i jeszcze zamiast ją podgrzać, to jeszcze bardziej zamroziliśmy.
Ale to może być właśnie dobre.
Pół. O!
Nie no, tak szczerze,
Mi nie smakuje.
Ale słone!
dla mnie fajne.
Dobra.
Dla mnie fajne.
Ej, dobre jak chipsy.
No, mi się wydaje, że to może kobietom w ciąży smakować.
Nie fajne! Takie dziwne.
Niedobre, niedobre.
Dislike.
Dislike, o,
Like. Uuu, makaron mrożony.
Ja kocham makaron i ja daję lajka.
Ej, dobre, jest mi tak niedobrze już.
Asiu, a przed nami jeszcze zupka chińska i łosoś.
Dobra, chodźcie, spróbujmy tej zupki.
Ło, ej, jak tu tłuszcz widać.
Jak galareta to było.
Przesada.
Przesada?
Przesada.
Dobra, uwaga.
Mega słone i szalone, kocham to.
O jak to słone!
Słone i gorzkie i czuję kawior.
Już ci daję. No masz! No masz!
Daj.
Masz!
Ale trafiłeś.
Trafiłem. Ej, ja już mam dosyć tego, ej, ja będę niedobrze mi.
To jest idealny moment, żebyście zostawili lajka, subskrypcję i podbili ten film. Będziemy wam bardzo wdzięczni, a my teraz przechodzimy do jedzenia łososia zamrożonego.
Ja nigdy w życiu zwykłego, jak urodziłem się, od razu jak z brzucha wyszedłem, postanowiłem sobie, że nigdy nie zjem łososia.
Dobry!
Nie jest.
Pyszniutki. Ja daję lajka.
Serio?
Pyszniutki łosoś.
Fajny lodzik łososiowy.
Ej, myślałam, że to będzie najgorsze. Jest
Ej, nie, łosoś jest dobry.
Ja daję lajka zdecydowanie.
Ja też.
Ja daję lajka i wy też dajcie lajka i wiecie co?
O nie. Ja daję dislike.
Co? Co mi chcesz powiedzieć? Bo ja chyba czuję, już coś chcesz powiedzieć.
Ja chyba też to czuję.
Nie ma to jak nasza Bosfena z kodem BAZA macie minus 10% zniżki, a widzimy się jutro o 15:30.